Cześć, cześć, witajcie. Zanim obejrzycie nowy film, mam dla Was niespodziankę. Bardzo przyjemną niespodziankę. Dziś mam dla Was niezwykły konkurs, w którym do wygrania będą elektroniczne gadżety, takie jak tablet, smartwatch i powerbank. A wszystko to z okazji premiery najnowszego filmu pod tytułem Aladdin, którego już 24 maja będziecie mogli oglądać w kinach. Film opowiada o historii zakochanego w księżniczce Jasmine ubogiego Alladyna, któremu towarzyszy jeans magicznej lampy. Wzruszający, zabawny i pięknie zrealizowany rodzinny film z pewnością wielu przyciągnie do kin. A jak tam z wami? Wybieracie się? A może chcecie wziąć udział w naszym konkursie? Macie szansę na wygranie tabletu, Smartwatcha lub powerbanka, a waszym zadaniem jest zbudowanie wielkiego, podniebnego pałacu w Minecrafcie, inspirowanego filmem Allady. Pamiętajcie, aby praca posiadała pałac, duży dwór, rozmaite dekoracje nawiązujące do filmu, np. perskie dywany, wysokie wieże czy zdobione kopuły. Wasz pałac musi być zbudowany na płaskim świecie w trybie kreatywnym na wersji Minecrafta 1.13.2 i nie może być mniejszy niż 200 na 200 kratek. To bardzo ważne. Mapę do konkursu możecie zgłaszać poprzez formularz znajdujący się w opisie, a konkurs trwa do 10 czerwca, więc macie całkiem sporo czasu. Pamiętajcie, najważniejsza jest Wasza kreatywność. Zbudujcie jedyny w swoim rodzaju pałac z dowolnych bloków o niepowtarzalnym kształcie. Liczę na Was. Miłego oglądania! No gdzie jest ta budka z hot dogami? No robię się już głodny, no A, Gdzieś tutaj, tutaj Nie, tutaj gdzieś? Tutaj? O! Oho! Ha, ha, no dobra, wiecie co? Chyba sobie odpuścimy budkę z hot dogami, Ponieważ do zwiedzania jest coś znacznie Ciekawszego, cześć, coś, witajcie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. No i słuchajcie, dzisiaj mam dla Was coś naprawdę specjalnego, ponieważ będziemy zwiedzać jedną z najlepszych Minecraftowych map, jakie w życiu widziałem, słuchajcie. Jest to mapa zbudowana z okazji dziesięciolecia powstania Minecrafta. No i słuchajcie, no, podlecimy sobie troszeczkę wyżej, no i zobaczcie, co my tutaj mamy. Ok, na pierwszy rzut oka, co się tutaj rzuca w oczy, słuchajcie, no ogromne bloki diamentu, w których mamy muzeum wszystkich bloków Minecrafta. Tutaj mamy, zobaczcie, wszystkie jaja, jakie są w Minecraft'cie. Jaja do spawnowania. I tam mamy ogromne muzeum potworów i mobów. Tutaj mamy, zobaczcie, jakiś czerwony proszek. I tutaj mamy potężne muzeum czerwonego proszku. Tutaj mamy muzeum całego Minecraft'owego świata. <laughs> Patrzcie, jak to wygląda. Jest, to jest niesamowite, naprawdę. A tutaj mamy, słuchajcie, jakąś szkołę. I nie wiem, szczerze mówiąc, co tam jest. Mamy tutaj jakiś ender czas Zobaczcie, otwartą książkę. No i słuchajcie, no ta cała mapa, no wygląda po prostu przekozacko. Dlatego dziś... Dzisiaj Pozwiedzamy sobie ją wspólnie, ja szczerze mówiąc nie widziałem całej tej mapy, e, widziałem troszeczkę mały zalążek tak naprawdę, ale warto żebyście tę mapę pobrali samodzielnie, ponieważ tę mapę powinno się przechodzić na trybie survival, ja będę latać sobie na kreatywnym, ponieważ jest ona za duża, żebym nagrał ją w całości, e, no chyba, że na kilka odcinków i pomyślałem, że sobie polatam i pokażę tę mapę wam troszeczkę w takiej małej pigułce, że tak powiem. No dobrze, słuchajcie, no mapa jest potężna, zobaczcie, wygląda naprawdę fantastycznie, jest to najbardziej. Bardziej Minecraftowa mapa, jaką w życiu widziałem. Tak, wiem, że dziwnie to brzmi, ale taka jest prawda, słuchajcie. Mamy wszystko tutaj co z Minecraftem związane z samą grą. No i myślą, że naszą przygodę, słuchajcie, naszą podróż, na, e, zaczniemy od Muzeum Potworów. No jestem ciekaw, jak to wygląda. Albo może od Muzeum Bloków. Tak, Muzeum Bloków to jest, słuchajcie, podstawowa sprawa. Zaczynacie ogólnie w takim małym spałnie oddalonym gdzieś o 200 kratek stąd, e, przejeżdżając kolejką i widzimy taki bardzo, bardzo fajny pokaz wersji Minecraftowych, jakie były w Minecrafcie. Pokażę Wam tylko tutaj. Troszeczkę, zobaczcie, tutaj kończymy na Aquatic Update. No i mamy taką długą kolejkę, którą możemy się przejechać, więc pobierzcie sobie tę mapę i naprawdę ją sprawdźcie, bo jest warta uwagi. No mapka jest naprawdę fantastyczna. Dobra, i to jest taki włas, który musicie otworzyć za pomocą kodu. Eee, no nie powiem wam, jak ten kod znaleźć. Bawcie się, słuchajcie, tutaj dobrze, ale tymczasem słuchajcie, lecimy do Muzeum Potworów. No i zobaczcie, już obczaiłem to, że każde jajko takie ma w sobie zobaczcie skrzynię. I w tej skrzyni na przykład jest jajko zombie, może sobie zespawnować takiego zębiaka. no i zobaczyć jak on wygląda rzeczywiście, słuchajcie. No jeśli ktoś nie grał długo w Minecrafta i chciałby sobie przypomnieć ogólnie, albo poznać nowości w grze, no to słuchajcie, no taka, taka, mm, taka podróż po takim świecie będzie naprawdę niezwykła, zobaczcie. Wchodzi sobie do jakiegoś jajka i patrzy, widzi nowego moba. A to jest krowa, tak? Chicken spawn. Nie, to kurczak jest, więc widzicie. No niestety. Nie jestem w stanie nawet rozpoznać jaki to jest potwór po, po jajku. No ale te jajka są bardzo podobne. No dobra, słuchajcie, nie będziemy chodzić po Wszystkich jajkach, ale pójdziemy od razu wprost do tego muzeum. Muzeum, które w jakiś sposób musicie otworzyć, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy takie szkło. No i w każdym, przy każdej takiej świątyni, przy każdym takim sektorze, że tak powiem, znajduje się jakaś zagadka, którą musicie rozwiązać. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak rozwiązać tę zagadkę. Nie myślałem nad tym, więc to przypada, słuchajcie tutaj wam, sprawdźcie sobie, pobierzcie tę mapkę. Ja sobie tutaj wchodzę po prostu i chcę ją obejrzeć, jak ona wygląda, ponieważ naprawdę, jakby Miał wszystko tutaj e, Wszystko, wszystko tutaj sprawdzić, obejrzeć Zajrzeć do każdego kąta No to naprawdę by mi nie starczyło chyba czasu Zobaczcie, bo ta mapa jest potężna No i patrzcie jak to wygląda No Boże Święty, to jest przepiękne, no Jezus Maria, jak to zbudować, takie cuda Dobra, no i patrzcie, tutaj w lewej nawie mamy pierwsze potwory No i to są moby przyjazne, moby neutralne, czyli wszystkie zwierzaki Boże, to wygląda dość drastycznie tutaj, ta rybka jest biedna e, Taka łamarnica również e, No i możemy sobie tak naprawdę pochodzić tutaj, zobaczcie, i obejrzeć te potwory z bliska No siemanko świnia, no fajnie wyglądasz, nieudany modelu creepera e, Idziemy dalej co ja mówię? To Creeper był nieudanym modelem świni. Eee, dobra. No i słuchajcie, możemy sobie po prostu te wszystkie potworki tutaj pooglądać tak naprawdę, no. No cóż, możemy je obejrzeć naprawdę z bliska tutaj. Szkoda, że nie tańczysz. Mogłabyś tańczyć tutaj. No dobra, idziemy dalej. Więc muzeum, jak widzicie, jest naprawdę ogromne, ale w miarę puste takie, takie troszkę. No jest tutaj dość sporo potworów, ale... E, no, duża, og ogromna, potężna przestrzeń. No tak, i o każdym, słuchajcie, potworze możemy sobie poczytać. Zobaczcie, mamy tutaj na przykład konie szkielet, no i możemy sobie poczytać po prostu o tym koniku szkieletu, niestety po angielsku. A, ale te teksty są naprawdę całkiem łatwe, więc myślę, że dacie radę po prostu tutaj. Wszystko przeczytać. Tutaj też mamy, zobaczcie, moby. Okej, okay. dobra, czy to są wodne moby? Nie, to jest lama, niedźwięć, wilk. No, spoko, słuchajcie. No, jest tego naprawdę sporo. A tutaj czemu nikogo nie ma? Przepraszam bardzo. No właśnie, na tej mapie czasami są takie dziwaczne zawiechy. Dobra, to jest Pająk. Spoko. Tam coś jeszcze jest. Boże, święty, ile tego tutaj jest? Masakra jakaś. No i tutaj, słuchajcie, w tej e, prawej, że tak powiem, nawie mamy tutaj potwory wrogie. Czyli wszystkie Creepery, szkielety, zombiaczki i tak dalej. No, standardowo. Cześć, gdzie ty się patrzysz w ogóle, słuchaj stary Czemu ty się patrzysz nade mnie, a nie na mnie Na mnie się powinieneś patrzeć No i co, słuchajcie, no tak to wygląda No sami możecie sobie tutaj pooglądać, pochodzić Nie będę wam pokazywał tutaj każdego potwora Ale sami widzicie jak to wygląda Wygląda to naprawdę fantastycznie, no No świetnie, naprawdę świetnie No to jest chyba najlepsza mapa dla tych Którzy już jakiś czas nie grali w Minecrafta I chcieliby sobie po prostu wszystko poprzypominać Tutaj możemy sobie jeszcze wyjść do góry Nie jestem pewien po co Okej, okay, dobra Jakieś tarasy widokowe tutaj są. Patrzcie. Nice. Jaka to jest konstrukcja w ogóle, co? No, potężna, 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 potężna. Ale wiem, że na tej mapie jest też masa isteregów, które możecie znaleźć. Wiem, że też jest gdzieś książka, która opowiada o Hero ale szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie ona jest. Tak czy inaczej, słuchajcie, bardzo interesująca sprawa. Dobra, śmigamy dalej, bo nam dużo tutaj jeszcze do obejrzenia zostało. Ta mapa jest w ogóle w ogromnej skali, co? Patrzcie, ten budynek jest potężny, a ta mapa nie jest taka duża. Dobra, idziemy dalej. No i co? No i może pójdziemy sobie, słuchajcie, do muzeum czerwonego proszku. No jestem ciekawy, jak wygląda muzeum czerwonego proszku, tym bardziej, że kiedyś już budowałem takie muzeum. Później sobie na końcu wejdziemy jeszcze do muzeum wszystkich bloków Minecraftowych, które też wygląda ciekawie, tym bardziej, że jest, słuchajcie, zamknięte w takich diamentowych blokach. Dobra, okej, okay. No i zobaczcie, wychodzimy tutaj, proszę bardzo, z tego miejsca, z muzeum bloków. No i jesteśmy na takiej ogromnej, potężnej platformie. I tutaj musimy Znaleźć kilka dźwigni, takich jak, proszę bardzo, ta. Dokładnie tak. Aż zapalą nam się tutaj wszystkie lampeczki. Proszę bardzo, no kilka nam się jeszcze nie pali, ale jak się zapalą wszystkie, to tutaj otworzy się przejście z tłoków. Ja to sobie pozwoliłem zniszczyć. Ale jeśli byście grali na survivalu, to musicie znaleźć wszystkie te dźwignie. No i słuchajcie, idziemy tutaj, wbijamy do góry. W porządku. No i wchodzimy do Muzeum Czerwonego Broszku, które kiedyś tak naprawdę w Minecraftie również budowałem. W karcie macie film, gdzie możecie znaleźć ten odcinek. No i co my tutaj mamy, słuchajcie? Ogrody, jakieś roboty z, z bloków Czerwonego Broszku, Obserwator i proszę bardzo. No dziwne sprawy tutaj mamy. W porządku. Możemy tutaj jeszcze gdzieś pójść? Dookoła tego możemy obejść? Ja cię kręcę, jak to jest ogromne. Tutaj mamy splash screeny, nawet słuchajcie, wszystkie teksty, które są w głównym menu. Eee, jaka masakra! Ile tego tutaj jest. Budowa tego naprawdę musiała zająć masę czasu. Dobra, wejdźmy sobie do środka. No i zobaczmy, jak to wygląda. Ok, muzeum czerwonego proszku. No dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak to się prezentuje? Chodźmy tutaj sobie gdzieś. Aha, no i tak działa przycisk, na przykład. Proszę bardzo, mamy tutaj opisany przycisk. Tak działa dźwignia i negacja. Proszę bardzo. Ok, w porządku. No słuchajcie, no jeśli ktoś jest nupkiem z czerwonego proszku, no to warto tutaj rzeczywiście zajrzeć. To jest przycisk, który działa jak dźwignia. Tak, bardzo fajny mechanizm, który też często stosowałem w MEA. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. no elegancko. Co my tam mamy? Co to jest? Co to jest? Słuchajcie, jakie dziwne. Dobra, Water Elevator. Okej. Okay. Nice! Patrzcie na to. Ha! Okej. Okay. Ale to dobre jest. A, a kiedy? A to jest chyba czasowe, że to się zamyka tutaj ta magma. No spokoj słuchajcie. Bardzo fajnie to wygląda. Rzeczywiście, możemy iść dalej. Tutaj są schody. Aha, tutaj możemy przeglądać takie mniejsze komnaty, jakby, tak? Nie wiem, słuchajcie. Nie wiem, gdzie tu mogę jeszcze iść, bo to muzeum wydaje mi się, że powinno być znacznie większe. Tutaj, gdzieś na piętro. Tutaj coś jest jeszcze? Nie widzę. To są schody, dobra. Mamy schody. Czy będzie to jakieś drugie piętro? Coś w tym stylu? Tutaj coś jest. Jest, jak gdyby jest wysokie. Okej. Okay. Co my tu mamy? Okej, okay, dobra. Są tutaj jeszcze jakieś ciekawe rzeczy. Co to jest, słuchajcie? Eee, nieczynne, ale co to za maszyneria jest? No bo To w ogóle może działać w jakiś sposób? Aha. Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby to w jakiś sposób. O. Aha, nie wiem, może to jest jakiś taki duży, skomplikowany, przesadnie mechanizm, który ma otworzyć e, te drzwi. Kurczę, jak to się nazywało? Nagrywam o tym odcinek kiedyś. Ajajaj, aj, aj, nie pamiętam, ale patrzcie, zobaczcie, z, wygląda... Wy, wy, widzimy teraz z drugiej strony, jak wygląda mapka. Tam mamy jakieś ogromne jabłko, tu jest jakiś uciekający... A nie, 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 tutaj Alex goni, zobaczcie, Steve'a na wózku, a tam jest szkielet. Co tu jest grane? Ale ta mapa jest potężna. Dobra, zwiedzamy ją dalej, bo braki nam, słuchajcie, czasu dzisiaj... Ale tutaj w tym muzeum nie widzę już nic więcej. Nie jest to za duże tak naprawdę, no. Nic tutaj specjalnego nie ma. Ja, który ja, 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 ja muzeum, które budowałem było znacznie bardziej rozbudowane i było tam więcej tych wszystkich e, tych ciekawostek, informacji o czerwonym proszku. No ale dobra, słuchajcie. Nie No tutaj są jeszcze jakieś dziwne komnaty, ale czy my tu możemy wejść? Czy tutaj coś było? No coś tutaj jest, słuchajcie no. A co to jest? A? Aha, ciekawa rzecz, dobra <laughs> Nie wiem co to robić. co tu jest napisane e, Aha, możemy się tutaj, dobra, możemy tutaj stanąć i będziemy w całej sali w zbroi, tak? Nie, albo już wydropiło, już nie ma Więc nie, no są, czekajcie e, Pyk A no tak, to jest bardzo ciekawe, słuchajcie, bo zapadamy się, zobaczcie W tym bloczku, Soul Senda troszeczkę Ale fajne i to, to, to działa i to... I to prawidłowo, nieźle. A tutaj co mamy? To jest to samo. Dobra, to jest to samo, tylko że starczą Elegancko, dobra, w porządku. Słuchajcie, okej, okay, lecimy dalej, słuchajcie, szkoda czasu. E, śmigamy do kolejnego miejsca. Kolejnym miejscem będzie, słuchajcie, Muzeum Świata. Nie wiem jak to też nazwać inaczej, zaraz zobaczymy, ale te tarcze to ja poproszę, żeby zdjąć. Dobra, dzięki wielkie. To też można zdjąć i zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, z tego co widzę, tutaj będzie taki mały challenge. Będziemy musieli skakać. Proszę bardzo. Będziemy musieli skakać po takich... O, i tutaj mamy mapkę chyba nawet. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czekajcie, zobaczymy, czy to działa. Eee, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, okay, działa. Widzę, że tutaj są, słuchajcie, ten, barier bloki, dokładnie. Więc trzeba po prostu uważać, żeby... Żeby, żeby, żeby nie spaść. No, ale my to sobie przelecimy. No i cóż, musimy dojść do samego końca. Tu widzę, że są bloki. Zobaczcie, wody. To jest biom wodny. Tutaj mamy pustynię. Wow. Tutaj mamy trawę. Tutaj jest kamień. I co my tam mamy? Nie wiem, może podziemne biomy jakieś? Może to jest jakiś, jakiś, jakiś easter egg, słuchajcie. No i biom lodowy ze śniegiem. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. To jestem bardzo mocno tego ciekaw. Muzeum Minecraftowych Biomów Świata. Możemy sobie tu wejść. Co my to mamy? To są te bloczki po prostu. Okej, okay, dobra. No taka mapka, słuchajcie, musiała powstać bardzo dobrze, że powstała. Aha, dobra, idziemy jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. I jesteśmy. I dzień dobry. Nice wioska, patrzcie. Są wieśniaki. Nie ma wieśniaków. O kurde, co to jest? O, oho, dobra. Co, tu jest jakiś, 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 jakiś quest. Proszę bardzo, pata może niszczyć e, same kwiatki tak naprawdę i zbierać, zbierać surowce. Oho, no dobra, nieźle. Czy kolejne kule będą zamknięte, jak nie odblokujemy tego questa? Raczej nie, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że tutaj będziemy mogli gdzieś przejść, proszę bardzo, ale w jaki sposób? Tutaj górą gdzieś trzeba przejść, patrzcie. A gdzie... Ha! No słuchajcie, musicie to odkryć. Tu są schody, zobaczcie. Wchodzimy tutaj na tą kulę i możemy iść do kolejnej. Nice, jak to fajnie wygląda. No to wygląda świetnie. Okej, okay, to co? Idziemy do, do wodnego świata. Tutaj do tej kuli najpierw sobie przejdźmy. Co my tutaj będziemy mieć? Czekajcie. Nice, Aquatic Update, proszę bardzo. Haha, <laughs> jakie fajne. Ciekawe, czy to jest prawdziwy wycinek świata, czy to jest zbudowane. Wydaje mi się, że to jest zbudowane. No. Nieźle, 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 świetnie to wygląda No dobrze, lecimy dalej, tu możemy sobie przepłynąć Kolejna kula, no to pustynia I mamy tutaj oczywiście świątynię na pustyni Szkoda, że mimo wszystko pustynia jest taka pusta w Minecraft'cie Pustynia, pusta pustynia No mamy tylko takie świątynie, mogłoby być coś znacznie więcej No ale cóż, wygląda to spoko, wygląda to naprawdę bardzo fajnie Okej, okay. o, tutaj coś mamy. Pewnie będzie o Mesa rozpisane. Wooden Badlands, tak, czyli Mesa, proszę bardzo, czyli kopalnie podziemne. Mhm, mm nieźle. Super, słuchajcie, bardzo fajnie. No dobrze, e, śmigamy, słuchajcie, dalej. Tutaj już nic nie ma, tak? To jest koniec. Koniec, tu już nie ma, nie, nie ma nic więcej, dobra. Śmigamy w drugą stronę, zobaczymy, co tam jeszcze jest. Tam jest jeszcze lodowy e, i co jeszcze tam jest? Chyba tylko lodowy został, prawda? Nie, jeszcze jeden powinien być. Zobaczymy. Dobra. Tutaj mamy podziemny. Dobra, tutaj jest skalisty podziemny. Jak ten skalisty podziemny wygląda? Eee, no bardzo ładnie, słuchajcie. Tak powinien się generować świat w Minecrafcie. Widać, że tutaj jest znacznie więcej detali niż taki zwykły generator świata mógłby stworzyć. A tu możemy zejść na dół? Możemy, ale nie potrzeba. Nie ma takiej potrzeby. No ładnie, ładnie, ładnie. Elegancko. Dobra, i kolejny, kolejna, ostatnia kula. No to taka, zobaczcie, śnieżna kula. E, mamy tutaj iglo, oczywiście. Ciekawe, czy iglo z zejściem do. do wiedźmy. Tak, jest. <śla> no nie jest ucięte. Dlaczego? Nie powinno być. To powinien być taki fajny easter egg właśnie. No dobra, słuchajcie. No, spodziewałem się czegoś ciekawszego mimo wszystko. Ale cała bu cała, cały, cały budynek z zewnątrz wygląda naprawdę nieźle. Więc nie ma co, nie ma co tutaj, słuchajcie, narzekać. Dobra, tutaj zobaczcie, są jakieś górki, drzewka. No świetnie to się prezentuje. Tutaj jest jakiś czerwony proszek, zobaczcie, jakieś eksperymenty, ludzie, coś. Jakieś podziemia, gdzie wy, że, że, że wydobywają czerwony proszek. Jakie świetne. A tutaj, tutaj mamy smoka, zobaczcie, kres, portal do, do netheru, tu, tu jest twierdza, zobaczcie, Nederowa. Jakie świetne, to wygląda naprawdę fantastycznie. można tutaj cały czas odkrywać coś nowego, tak naprawdę. Okej, okay, dobra. Słuchajcie, tutaj mamy jeszcze jedną, właśnie taką stronę, i wydaje mi się, że to jest poświęcone Minecraft Education Edition. Sprawdzimy to. E, Akademia, widzicie? Akademia jest tutaj, proszę bardzo. E, Okej, okay, mamy, słuchajcie, rozwiązać jakieś zagadki. E, musisz, możesz wcisnąć przycisk, aby. aby widzieć więcej. Czekajcie, sprawdźmy, co my tutaj mamy. Czy to gdzieś nas przyniesie? Mapka ma jakieś dziwne lagi, słuchajcie, ale naprawdę jest ona ogromna i pewnie dlatego tak laguje, bo ja tutaj też czasami nie mam 60 fpsów na tym kompie. Czekajcie, tutaj widzę jakiś przycisk, to pewnie nas tutaj gdzieś wyniesie. Oho, dobra. I co my tutaj mamy? Co mamy za zagadkę tutaj, słuchajcie? No trzeba to rozwiązać. Okej, okay, mam jakieś dziwne teksty. Aha, aha. Aha. No słuchaj, dużo mi to nie mówi, szczerze mówiąc, na razie. A, ale jeśli będziecie grać, słuchajcie, to spróbujcie rozwiązać tę zagadkę. Szczerze mówiąc, nie wiem o co tutaj chodzi, ale zapewne jest jakaś ciekawa, interesująca zagadka. Co my tu mamy? Jakieś przejście? Aha, tu jest wózek. No dobra, słuchajcie, wkraczam do Akademii, nie wiem czego się spodziewać naprawdę tutaj kompletnie, tutaj możemy wrócić do, o, tak, popsułem, <laughs> tutaj możemy wrócić do, do krypty, którą wam chyba pokazywałem tam przy, przy Muzeum Bloków, jeśli nie, to zaraz wam to zaprezentuję, pokazywałem wam tam, gdzie była ta kolejka taka, wiecie, no dobra, słuchajcie, jesteśmy w środku, wow, ale bardzo fajnie zbudowane, zobaczcie. Ha! Takie, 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 takie lampiony, lampiony, lampiony na, na świeczki, świeczniki, nie wiem jak to nazwać do końca. Aha, dzień dobry pa, panu, co, gdzie mam iść? Bo ja nie wiem. Jest jakaś rejestracja, pokój nauczycielski, coś w tym stylu? Co to jest? The Block by Block Foundation. Aha, ok co to zrobi? Aha, no tak, tak, to jest Minecraft Education Edition. Wiem, bo bawiłem się tymi rzeczami i również tymi bloczkami, słuchajcie. No cóż, to jest bardzo interesująca część i warto, słuchajcie, sobie to obejrzeć na waszym świecie. Co my tutaj mamy? Hmm, projekty w więcej niż 30 miastach na świecie. A uh, okej. Okay. Co my tutaj jeszcze mamy? www.blogbyblog.org, słuchajcie. No to są pewnie jakieś kursy nauki tak naprawdę programowania w Minecrafcie. Sprawdźcie sobie, jak to wygląda. Mówię, że dużo jest tego typu stron. A co my tutaj mamy? <laughs> Patrzcie, lekcja geografii, słuchajcie. Zapraszam bardzo serdecznie. Lekcja geografii w Minecrafcie. No świetna sprawa. Nice! <laughs> Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, śmigamy jeszcze dalej. Zobaczmy, co będzie tutaj w drugiej. Części tego budynku. Co tutaj jest? Minecraft Education Edition. To tutaj mamy też Minecraft Education Edition. I co my tutaj mamy? Art and Design. Dobra, czyli to jest, słuchajcie, sala do plastyki, proszę bardzo. Co my tutaj mamy? Histori historia i kultura. Ok, w porządku. Minecraft oczywiście. Eee, nauka. <laughs> Sale, słuchajcie. Sala matematyczna, ale ładna sala. No świetnie. A tutaj co mamy? Computer Science, dobra, czyli sala komputerowa, a tutaj Language Arts, czyli sala językowa. Nieźle, słuchajcie, no nieźle, wygląda to naprawdę bardzo fajnie. E, myślę, że zwiedzać tę mapkę można naprawdę bardzo długo. Coś tu jeszcze jest? No! Kurczę, te budynki są tak duże, wydawałoby się, że jest tutaj znacznie więcej rzeczy w nich No ale zobaczcie, no mamy tylko takie, takie, takie dwie główne sale No i tak naprawdę możemy już stąd wyjść chyba, tak? No tak, chyba, że tutaj są jeszcze jakieś sektory O, coś tu jest, dobra, wbiję się przez okno Tu jest jakaś stołóweczka, dobra, w porządku A tutaj? Oho, jest jakaś dziwna sala Nie, nie mam pojęcia to jest po prostu sala szkolna, dobra, ona jakoś takiej, wiecie, wykładowa, tak? No właśnie, Oli tutaj do wykładów chyba żadnej nie ma, ale tak czy inaczej, słuchajcie. No, zbudowana jest to bardzo ładnie. Dobra, wychodzimy stąd. Kolejna sala. No, jest tutaj całkiem sporo tych sal, z tego co widzę. Nieźle, tutaj na samej górze coś jest, czy nic nie ma? Nic nie ma. Nic nie ma. Szkoda, kurczę, niewykorzystane miejsce troszeczkę. No cóż, słuchajcie, no tak by to wyglądało w skrócie. Polecimy sobie jeszcze do tych miejsc tutaj, bo zobaczcie na mapie. Jeszcze mamy takie takie jakby wieżyczki dookoła tego całego muru. Tutaj są te napisy, zobaczcie. A tutaj mamy jeszcze jakieś ciekawe, interesujące rzeczy. Widzę tutaj złote jabłko. No i co? Co my tutaj mamy w ogóle? Tutaj pewnie możemy dojechać skrypty. Tak, dokładnie tak. Pójdziemy sobie jeszcze tamtą kolejką przy okazji, zobaczmy jak to wygląda. Tutaj możemy sobie jeździć, słuchajcie, wagonikami. Więc jeśli będziecie zaczynać tutaj ogólnie chodzić po tej mapie, no to wagonikami możecie dojechać w każde miejsce. I widzę, że w rogu e, tej, tej mapy są właśnie takie takie dziwne, duże jabłuszka e, złote. No i możemy tutaj pewnie wejść na samą górę gdzieś i coś tutaj znaleźć. Tak, coś tutaj jest, co my tu mamy. E, Złote jabłuszko, dobra, zenchantowane, no no w porządku Dobra, idziemy dalej Zobaczmy jak to wygląda też z góry Tutaj są te napisy, zobaczcie, jest ta kolejka No zbliżamy się do końca tak naprawdę już yy, Chyba wszystko zaraz tak naprawdę zwiedzimy Dookoła jest zwykły świat, który się generuje w Minecrafcie Więc nic specjalnego I z tego co mi się tutaj wydaje Słuchajcie, tutaj też będzie złote jabłko Zobaczymy, chociaż mamy tu jakieś drzewa O Boże, Minecraft, przestań wariować Przestań wariować. Weź wczytuj mi ten teren tutaj. Dobra, mamy jabłuszko, zobaczcie. I na szczycie będzie pewnie. kolejne jabłuszko, czy tak? Pewnie tak. Pyk, tak, kolejne jabłuszko. No i słuchajcie, no i z możecie tutaj znaleźć z tego co wiem całkiem sporo. Ja nie udało mi się znaleźć żadnego, no i tak jak Wam mówiłem już wcześniej, ee, możecie też znaleźć gdzieś tutaj książkę, która mówi. Co nieco o Hero Brine. Jestem ciekaw, jak to rzeczywiście wygląda. Czy to jest płytka naciskowa? Nie. Ale weźmiemy sobie też game moda trójkę i polatamy sobie troszeczkę pomiędzy budowlami. No i zobaczymy, czy czegoś na przykład tajemniczego w takim drzewie tutaj nie ma. Bo może coś być. Dobra, idziemy dalej. No i chyba w kolejnym rogu będzie dokładnie to samo: też takie jabłuszko, tylko może z innym otoczeniem troszkę. Weźmiemy sobie już game moda Spectator. I troszeczkę podlecimy szybciej. Jabłuszko? Jabłuszko. No i słuchajcie, no ten teren wygląda tak samo w sumie. Zobaczcie, też mamy jabłko, też mamy czcinę, Tylko, że tutaj mamy mieczek akurat. A wszystko jest praktycznie po staremu. Siemanko, Enderman. Co my tu jeszcze mamy? Zobaczcie. Tutaj mamy jeszcze jakieś freski, jeśli mogę to nazwać freskiem. <laughs> Okej. Okay. I co dookoła tak jest? Masakra, słuchajcie. To jest przeogromne. Przeogromne po prostu. Dobra, tutaj też będą jakieś obrazki? Nie, tutaj nie ma żadnych obrazków. Ale mamy Creeperka. Elegancko. No się ma jako Creeper. Mogę tu wejść do ciebie gdzieś? Nie za bardzo. E, no i po raz kolejny złote jabłuszko. Tutaj mamy TNT. I tak to, słuchajcie, wygląda. No dobrze. Słuchajcie, no myślę, że zwiedziliśmy tak naprawdę tutaj większość mapy. E, jeśli chcecie zobaczyć to na własne oczy, to sprawdźcie, co to jest. Czekajcie. Okej. Okay. No mówiłem, że coś znajdę, ale jak się tu dostać w ogóle? Tu można się w jakiś sposób dostać? Patrzcie, co my tu mamy. Można. Ok. Tu jest jakieś główne. Ze... Ha! Patrzcie na to. Ukryte w studni jakieś przejście. I mamy tutaj. Nice! Ale mega. Ok. I mamy tutaj, zobaczcie, świat kresu. Ha! <laughs> Zmniejszony oczywiście. Super. I mamy tutaj świat jeszcze, netheru. No nieźle. A co to są te, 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 te jasne, takie dziwne bąble? Czyżby jakaś e, aktualizacja, słuchajcie, się będzie nam się szykować? No oby, mam nadzieję, że tak. Tutaj mamy jeszcze jakieś dziwne jaskinie, ale to chyba jest jakiś bug. Tak mi się wydaje, że tego tu nie powinno być. Po prostu są to zwykłe jaskinie Minecraftowe. No nieźle, słuchajcie, no nieźle i chyba nic więcej już tutaj nie znajdziemy takiego interesującego. Ha! No cóż, słuchajcie, dajcie znać, co myślicie o tej mapie. Zobaczymy, jakie macie zdanie. Wejdziemy sobie teraz na koniec, oczywiście, odcinka, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, do muzeum. Eee, no i słuchajcie, możecie zagłosować, która część według Was była najlepsza: czy muzeum biomów, muzeum świata, muzeum czerwonego proszku, muzeum potworów, czy akademia. Teraz wejdziemy sobie, słuchajcie, jeszcze do muzeum wszystkich bloków w Minecrafcie. No i czekajcie, Boże, jak to się wczytuje, Minecraft, dlaczego ty jesteś tak zbagowany? Dlaczego ty nadal jesteś tak zbugowany po 10 latach? Nie powinieneś być. No wczytuj się! No dziękuję bardzo. Słuchajcie, tak wygląda muzeum bloków w Minecrafcie. Dokładnie, zobaczcie. Ha! Mamy każdy broczek tutaj jaki występuje w Minecrafcie i możemy sobie o nim co nieco poczytać. Proszę bardzo. Pyk. I możemy sobie czytać co to na przykład jest ferns, czyli trawa. To jest krzak taki bardziej jakiś dziwaczny. No ale proszę bardzo, mam nawet bloki z Minecrafta 1.13. No, wszystkie jakie tylko możemy w nim znaleźć. Tutaj mamy też jakieś dziwne przejście. To jest przejście do. A, do Akademii. Dobra. Przejście do Akademii. Możemy sobie polecieć również na drugie piętro. Zobaczcie tutaj też mamy masę bloków w Minecraftzie. Z Minecrafta. I tutaj również, proszę bardzo. Nice, nieźle. <laughs> ale fajnie wygląda to światło tutaj. No, powiem Wam, że Kozacko. Kiedyś powinien powstać jakiś taki Mainland, na przykład. Jak jest Disneyland, to powinien po powstać Mainland. Myślę, że miałoby to naprawdę no, spore, spore, że tak powiem, utargi roczne e, z turystyki. Nieźle. Słuchajcie, nieźle, naprawdę świetny zapis gry, który oglądaliśmy tutaj no z pół godziny tak naprawdę, więc jest co oglądać i na pewno jeszcze sporo zostało do obejrzenia. Więc pamiętajcie, że możecie sobie tę mapkę przejść na survivalu, Zachęcam, żebyście sobie ją też obejrzeli od samego początku, ponieważ nie pokazałem wam spawnu oraz tej przejażdżki kolejką. Eee, specjalnie w sumie, żeby was troszeczkę też tutaj zachęcić do pobrania tej mapy i do zagrania w nią. Eee, no i co? No i to byłoby na tyle, słuchajcie. Dzięki za oglądanie. Eee, Słyszymy się oczywiście już jutro w kolejnym odcinku. Była też mała przerwa spowodowana kilkoma moimi prywatnymi takimi sprawami, o których nie chcę wam mówić, ale musiałem to załatwić i już wszystko jest ogarnięte, że tak powiem. No dobra, to co? Do jutra. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, dzięki, no i cześć! Hej! Hej, to jeszcze nie koniec. Pamiętacie o konkursie? Macie szansę wygrać tablet, smartwatcha i powerbanka. Waszym zadaniem jest budowanie podniebnego pałacu w Minecrafcie, inspirowanego oczywiście filmem Allady. Wiem, że jesteście niezwykle kreatywni w tego typu konkursach i z pewnością po raz kolejny mnie zaskoczycie. Zajrzyjcie do opisu po więcej informacji. Powodzenia!